Witam Państwa na konferencji prasowej poświęconej podpisaniu umowy na sponsoring tytularny Halowej Ligi Piłki Nożnej Stalex Liga na kolejne dwa sezony. To jest sezon dwa tysiące czternaście piętnaście i dwa tysiące piętnaście szesnaście. Przedstawię może naszych głównych bohaterów. Po mojej lewej stronie pani Marzena Paluchowska, szefowa agencji marketingowej Mega Media, która jest z nami od początku rozgrywek i pomaga nam w odnajdywaniu sponsorów i organizacji ligi. I po mojej prawej stronie oczywiście nasi główni sponsorzy, pan Krzysztof Szpakowski i Andrzej Nowakowski, szefowie firmy Stalex. Proszę Państwa, jak już wspomniałem, tradycją stało się, że dogadujemy się, podpisujemy umowy dwuletnie z firmą Stalex. Nie inaczej jest i tym razem. Podpisaliśmy, za chwilkę podpiszemy kontrakt na kolejne dwa sezony, co sprawia, że jesteśmy razem już sześć lat. sześć lat będziemy tworzyć razem wspaniałą halową ligę piłki nożnej Stalex Liga. Zdradzę może troszeczkę, zanim oddam głos naszym gościom, kulisów podpisania umowy. Otóż, proszę Państwa, mogę powiedzieć, że odbiegały one troszeczkę od takiej standardowej konwencji organizator-sponsor. Nasi sponsorzy po prostu czują się już tak odpowiedzialni za naszą ligę, że sami się z nami skontaktowali. Umówiliśmy się bardzo szybko, właściwie już dwa tygodnie po zakończeniu gali finałowej porozumieliśmy się szybko, co tak naprawdę dowodzi temu, że staliśmy się równorzędnymi partnerami w tworzeniu tych rozgrywek i mamy wspólny, wspólny pogląd na tą sprawę i wspólnie tworzymy ligę, która stała się jedną z najlepszych lig, myślę, mogę śmiało powiedzieć, w województwie. W, w poprzednim sezonie trzydzieści pięć drużyn, coraz więcej, coraz więcej uczestników, coraz więcej sponsorów, a nie byłoby tego oczywiście, gdyby nie pomoc naszej tutaj pani od marketingu, pani Marzeny, której teraz oddam głos.
Witam Państwa serdecznie. E, tak jak powiedział Tomek, prezes hali, jest nam niezmiernie miło, że ta nasza Stalex Liga tak bardzo się rozrasta i rozrasta się zarówno pod kątem liczby zawodników, uczestników drużyn, a także zarazem pod kątem liczby sponsorów. I dziękujemy wszystkim tym, którzy nam zaufali, wierząc w to, że te rozgrywki są bardzo atrakcyjnymi rozgrywkami organizowanymi na wysokim poziomie. I tym samym zachęcam nowych sponsorów z regionu, z naszego miasta i powiatu do wzięcia udziału w tym fajnym przedsięwzięciu, bo nie oszukujmy się, jest to fajne przedsięwzięcie organizowane, tak jak wcześniej wspomniałam, na wysokim poziomie. Świadczy o tym podpisanie kolejnego kontraktu na kolejne dwa lata przez firmę Stalex, która, mam nadzieję, nam ufa. I tym samym stwierdzam, że Stalex Liga ma już swoją markę, prestiż i warto się pokazać. Zapraszam serdecznie do współpracy i pozdrawiam.
Dziękuję. No i oddam głos naszym sponsorom, przedstawicielom firmy Stalex.
Dzień dobry wszystkim. Cóż ja mogę więcej dodać? No, jesteśmy już ze sobą cztery lata, podpisaliśmy kontrakt na kolejne dwa lata. Wszystko zostało tutaj już powiedziane. Uważamy, że ta liga jest prowadzona profesjonalnie. Odpowiada nam sposób, w jaki jest ona prowadzona. Razem z Tomaszem na dzień dzisiejszy staramy się wspólnie ustalać pewne rzeczy. Stworzyliśmy wspólnie zarząd Stalex Ligi i mamy nadzieję, że, że te zmiany, które zostaną też wprowadzone, będą dla wszystkich pozytywne. Dziękuję serdecznie oczywiście pani Marzenie, panu, panu Tomaszowi za tak profesjonalną obsługę. No i mam nadzieję, że, że wszyscy razem zobaczymy się we wrześniu bądź w październiku, jak będzie liga ruszać. Dziękuję bardzo.
Tak, ja również oczywiście bardzo dziękuję naszym sponsorom, bez których istnienia nie moglibyśmy tworzyć tak wspaniałych rozgrywek. Cztery lata, dwa kolejne, czyli sześć. Mamy nadzieję, że ta współpraca będzie jeszcze trwała dużo, dużo dłużej. Tak jak tutaj Krzysztof powiedział, wielkie zmiany w, w kolejnym sezonie. Co roku staramy się coś nowego tutaj tworzyć. W tym roku również wiele niespodzianek dla kibiców i myślę, że to jest doskonała pora, żeby powiedzieć o tych najważniejszych zmianach reorganizacji ligi, jaką planujemy od kolejnego sezonu. Tak jak tutaj Krzysztof powiedział, stworzyliśmy wspólnie zarząd Stalex Ligi. Wiele decyzji podejmujemy razem. Nasza współpraca dużo bardziej już odbiega od takiej typowej na linii sponsor-organizator, po prostu razem decydujemy o pewnych kwestiach. I teraz najważniejsza rzecz od nowego sezonu to nowy projekt zupełnie skierowany do elitarnego grona najlepszych drużyn, to jest Stalex Ekstraliga. W Stalex Ekstralidze, proszę Państwa, zagra dziesięć najlepszych drużyn, które zostaną zaproszone przez nas, organizatorów, do wzięcia udziału. Chcemy stworzyć zupełnie nowe standardy, chcemy, aby to były rozgrywki elitarne. I tak w każdym meczu będzie obligatoryjnie dwóch sędziów, wszystkie mecze będą transmitowane live. I co najważniejsze, bo tutaj mieliśmy kilka głosów od kibiców, po raz pierwszy wprowadzimy nagrodę drużynową w postaci nagrody pieniężnej dla najlepszej drużyny Stalex Ekstraligi. Oczywiście nie oznacza to, że tylko najlepsze drużyny będą walczyć o mistrzostwo. System rozgrywek będzie zreorganizowany w ten sposób, że cztery najlepsze drużyny Stalex Ekstraligi trafią oczywiście do ćwierćfinałów, natomiast pozostałe zespoły będą walczyć w barażach z drużynami z eliminacji, czyli zgodnie z zasadą, jaką przyjmu-, przyjęliśmy zawsze, przyjmowaliśmy zawsze, każda, każda drużyna ma szansę na mistrzostwo w Stalex Lidze. Także na, najlepsze drużyny z eliminacji grają w barażach z najsłabszymi drużynami Stalex Ekstraligi. Ponadto uczestnictwo w Stalex Ekstralidze nie będzie trwało wiecznie. Najsłabsze drużyny ze Stalex Ekstraligi, trzy najsłabsze, spadną i stracą prawo do gry w Stalex Ekstralidze w kolejnym sezonie. Także będzie walka i o ćwierćfinał, będzie walka o utrzymanie, a także o grę w barażach, co spowoduje, że już od listopada zaczynamy z, z dużego kopyta, nie będzie meczów o pietruszkę i to był nasz główny cel, żeby słabsze drużyny nie spotykały się już na starcie z potentatami, żeby uniknąć wyników trzydzieści do zera, które dla nikogo nie są przyjemne.
Myślę, że mogę już, już powiedzieć, ja pozwolę sobie odczytać zestaw drużyn, które zaprosimy do Stalex Ekstraligi. Na pewno kibiców to bardzo interesuje. Wytypowaliśmy dziewięć drużyn. Dziesiąta to będzie dzika karta, którą jeszcze dobierzemy za kilka tygodni. I tak w Stalex Ekstralidze w sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście, jeżeli oczywiście drużyny przyjmą nasze zaproszenie, zagrają Rafmix Stalwit Świecie, Eurodrób Toruń, Koko Studio kropka P L, S P X F T M D D W S G Bydgoszcz, B S Skoda Auto Grudziądz, W S D Twoja Szkoła Grudziądz, Grudziądz Team, Unisław Team oraz Wojownik Wapcz. Jak już powiedziałem, dziesiąta drużyna otrzyma dziką kartę. Co ważne, w nowym sezonie po raz pierwszy zagramy również o Superpuchar Stalex Ligi, a więc mistrz poprzedniego sezonu, drużyna Eurodrobiu Toruń, zagra ze zdobywcą pucharu Ultimate Team Bydgoszcz. To spotkanie już na rozpoczęcie sezonu, a więc przed losowaniem par-, przed losowaniem grup eliminacyjnych. Także nowy sezon zaczniemy od meczu o Superpuchar. Oczywiście, jeżeli drużyny się nie zgłoszą, bo taka sytuacja również może nastąpić, prawo do gry w Superpucharze otrzyma wicemistrz ligi lub, e, drużyna, która zajęła drugie miejsce w pucharze, czyli S P X. A więc, proszę Państwa, przejdźmy do najważniejszej rzeczy, e, dla której tutaj się spotkaliśmy, a więc do podpisania umowy sponsorskiej na kolejne dwa sezony Stalex Ligi. To by było na tyle, proszę Państwa. Myślę, że sezon zapowiada się bardzo, ale to bardzo interesująco. Stalex Ekstraliga, mecz o Superpuchar, dwa kolejne sezony z naszymi sponsorami. Myślę, że kibiców futsalu czeka wiele emocji. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia na parkietach w Świeciu.